Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l, jesteśmy na oficjalnym Media Dayu przed galą F E N trzydzieści trzy, a ze mną Izabela Badurek, witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Jak idzie zbijanie wagi?
Yy, bardzo dobrze, bo to już jest inna kategoria do sześćdziesięciu jeden kilo, także tutaj jest największy spokój.
No celowo od tego zacząłem, no bo wiedziałem, że pięćdziesiąt siedem to zawsze jest to żyłowanie i na końcu już te policzki zapadnięte, a teraz widzę, że sześćdziesiąt jeden i zadowolona, uśmiechnięta.
No szczerze mówiąc, dobrze się czuję w tej kategorii wagowej. Zobaczymy, jak siłowo będę się czuła na walce, ale na razie, jeśli chodzi o wagę, to, to jest okej.
Nabrałaś troszeczkę masy mięśniowej, nie było w związku z tym żadnych problemów z tym, żeby nawet do tego sześćdziesięciu jeden zbijać z samej diety, czy masz w głowie, że mogą być jakieś wanny, sauny, czy nie?
Wydaje mi się, że masy mięśniowej może za dużo nie nabrałam, tylko zawsze jak się widzimy, to akurat, akurat schodzę do pięćdziesięciu siedmiu i już jestem, jestem mocno powycinana. To całkiem inaczej wygląda z dnia na dzień po prostu to ciało, ale no ale kurczę, na razie dobrze jest.
Widziałaś walkę z Różą Gumienną, mówiłaś nam na nagrywkach, że chcesz sprawdzić swoje zapasy. Dalej jesteś przekonana, że te zapasy ofensywne testować z, z Ekateriną, no bo mówmy się, że naprawdę ma bardzo agresywne te zapasy, bardzo obala w dość ekwilibrystyczny sposób, dość niecodzienny, że jak dla kobiet. Czy jednak to jest taka troszeczkę zasłona dymna i będziesz trzymał za wszelką cenę na dystans?
Szczerze po-, powiedziawszy, uważam, że styl robi walkę, także y, moim zdaniem y, Róża ma słabe zapasy, w ogóle nie ma parteru, dlatego w taki sposób ją rzucała. Y, ze mną tak nie będzie i, i w tej walce to ja będę rzucać.
Jesteś zaskoczona tym, że wielu fanów, wielu kibiców uważa, że to Ekaterina jest faworytką tego pojedynku po tym, co pokazała z Różą. Nie, nie dziwi cię to troszeczkę, że po, tak, po jednej walce tak naprawdę już w pewnym stopniu, nie że przekreślili ciebie, no ale ustawili w roli underdoga.
A mi pasuje taka rola akurat. Domyślam się, że jeś-, jeśli wygram tą walkę, to będą pisać, że to ona jest słaba i widocznie e, tak to ocenili. No zawsze będą gadać, zawsze coś nie będzie pasować, ale ja tutaj jestem dla siebie i tak naprawdę sama sobie wybrałam tą rywalkę.
No to twoje doświadczenie jest kosmiczne w stosunku do tego, co prezentuje Szakalowa, natomiast w, mimo tego No ona ma takie warunki fizyczne, jakie ma, ma taki styl, jaki ma i czy w związku z tym szykowaliście pod nią specjalnie jakieś myczki? Trening był pod nią dostosowany, czy przygotowałaś się tak kompleksowo w każdym aspekcie i nie brałaś pod uwagę tego, czym ona cię zask- może zaskoczyć, tylko czy, czym ty ją?
E, Przygotowanie fizyczne e, było kompleksowe. Trenuję razem z Nor- Norbertem Piskorskim i przygotował mnie na każdą ewentualność. E, Bardzo chcemy tej walki, bo po prostu chcemy podnosić sobie tą poprzeczkę. Ona jest mocną rywalką, ale ja też e, fizyką nie odbiegam od niej, nie, e, nie jestem mniejsza. Też uważam, że jestem silna. Ostatnie moje dwie walki e, z Lubońską uważam, że była kiepska, byłam źle przygotowana, miałam za krótki czas, bo tam dużo rzeczy się nie wydarzyło. Z Bekus już było trochę lepiej, a teraz jest już bardzo dobrze i z każdą walką chcę to pokazywać.
Spodziewasz się tego, że od pierwszych sekund ruszy na ciebie i będzie chciała obalać, kontrolować i robić to, co z Różą? Czy myślisz, że, że z szacunku do twojego doświadczenia, do twojego rekordu, dużo większego od Róży, jednak będzie to pierwsze, pierwsze dwie, trzy minuty będzie bardziej badawcza i statyczna?
Spodziewam się wszystkiego, no nie mogę tak oceniać, e, nie wizualizuję sobie tego, po prostu mam jakieś tam techniki przygotowane. E, Wydaje mi się, że jestem dobrze przygotowana e, kondycyjnie, ostatnio pokazały to dobrze testy, także niczego się nie obawiam.
W takim razie jaką Izę zobaczymy w sobotę w klatce?
Z podniesioną ręką.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.